Życzenia. Ksiądz Jan Twardowski. Czego życzyć osiołkowi z uważnymi oczami ze stajenki betlejemskiej? Życzymy mu, żeby nie był zawsze szary, żeby był czasem łaciaty. Żeby osiołek nie był stale uparty jak osiołek. Życzymy wołowi, żeby nie ryczał na całe gardło. Życzymy pastuszkom, żeby mieli ładną pogodę. Żeby deszcz na nic nie chlapał, kiedy pilnują owiec. Żeby byli zawsze w dobrym humorze, nawet kiedy muszą wstać o piątej rano. Życzymy aniołom, żeby nie tylko fruwali, ale chodzili po ziemi z ludźmi. Nie zazdrościli archaniołom. Życzymy trzem królom, żeby nie zabłądzili i powrócili do swych domów. Życzymy świętemu Józefowi, żeby nie osiwiał, żeby był zawsze uśmiechnięty. Życzymy małemu Jezusowi, żeby go wszyscy kochali, chociaż go nie widać. Życzymy sobie, żebyśmy byli lepsi nie tylko na święta, kiedy się dostaje prezenty.